Dany jest graniastosłup prawidłowy czworokątny. Prawidłowy, czyli w podstawie jest figura foremna, czworokątny, czyli będzie to kwadrat. Zróbmy rysunek poglądowy. Przekątna tego graniastosłupa ma długość 8, czyli odcinek łączący dwie podstawy po przeciwległych stronach. I wiemy 8 cm. I wiemy, że ta przekątna jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 60 stopni. Do płaszczyzny podstawy, czyli musimy narysować przekątną tej podstawy. Musimy przechodzić przez środek płaszczyzny. I tu jest kąt nachylenia 60 stopni. Nas interesuje długość krawędzi podstawy, czyli powiedzmy A, ponieważ w podstawie jest kwadrat. Żeby znaleźć długość krawędzi, wystarczy w takim razie, że znajdziemy ten odcinek x, czyli przekątną w podstawie, bo wiemy, że przekątna kwadratu wyraża się wzorem a pierwiastek z 2. W takim razie mamy tutaj trójkąt prostokątny. Szukamy x. Możemy skorzystać ze wzorów trygonometrycznych, z funkcji, która łączy nam przyprostokątną leżącą przy kącie ostrym i przeciwprostokątną. I taką funkcją jest funkcja cosinus x do 8. Z tablic maturalnych, z tablic matematycznych możemy odczytać wartość kosinusa 60 stopni. Jest to 1 druga. I otrzymujemy równanie 1 druga równa się x dzielone na 8. Możemy pomnożyć na krzyż, 2 razy x równa się 8 razy 1 i wychodzi nam, że przekątna w podstawie ma długość 4 cm. Jest to nasza przekątna kwadratu, czyli jak już wspomnieliśmy, możemy skorzystać z tego wzoru. 4 jest równe a pierwiastek z 2. Nas interesuje długość a, długość krawędzi podstawy. Dzielimy przez pierwiastek z 2 i dostajemy, że a jest równe 4 podzielić na pierwiastek z 2. Takiej odpowiedzi nie mamy, więc musimy usunąć jeszcze niewymierność z mianownika, czyli pomnożyć licznik i mianownik przez pierwiastek z 2. Dostajemy 4 pierwiastki z 2, pierwiastek razy pierwiastek, liczba spod pierwiastka. Po uproszczeniu otrzymujemy 2 pierwiastki z 2 centymetra i jest to odpowiedź D.